W dniu dzisiejszym odbyło się uroczyste spotkanie starosty powiatowego i zarządu powiatu tomaszowskiego, na którym zostały wręczone nagrody dla dwóch osób, które w dniu dwudziestego października podczas zdarzenia drogowego, w wyniku którego doszło do potrącenia dwóch osób, przy czym jedna osoba zmarła. Osoby, dzisiejsze osoby wyróżnione zachowały się w sposób profesjonalny i podjęły pościg, jak okazało się później, za nietrzeźwym kierującym, który doprowadził do tego zdarzenia. W wyniku podjętych działań przez te osoby została powiadomiona policja i dzięki współdziałaniu z policjantami doszło do zatrzymania nietrzeźwego kierującego. Dzisiejsze wyróżnienie tych osób jest świadectwem tego, że społeczeństwo nasze nie pozostaje obojętne na tego typu naganne działania, że to nasze społeczeństwo reaguje na negatywne postawy, szczególnie w zakresie nietrzeźwych kierujących. W dniu dzisiejszym osoby, na mój wniosek skierowany do starosty powiatowego, zostały wyróżnione nagrodami, za co serdecznie dziękuję panu staroście i całemu zarządowi Starostwa Powiatowego.
Więc szanowni Państwo, jest dla mnie wielki zaszczyt wyróżnić Państwa listem gratulacyjnym, jak i również drobnym upominkiem aparatem fotograficznym za wzorową postawę podczas pewnego zdarzenia, o którym nie chciałbym tutaj mówić. Takie postawy naprawdę zasługują na wielkie uznanie i wielkie słowa dziękuję, jak i również pokazanie tego szerszemu, społecze- szerszemu społeczeństwu, żeby więcej takich postaw było, nie tylko dwojga młodych ludzi w powiecie tomaszowskim, tylko żeby całe społeczeństwo takie było. Dlatego chciałbym wręczyć Wam listy gratulacyjne w imieniu oczywiście zarządu, w imieniu całej komendy, bo jest to duże wsparcie dla pracy policji. Odczytam. Dla pani Anny w imieniu Zarządu Powiatu Tomaszowskiego składam Pani serdeczne podziękowania za zaangażowanie i wzorową postawę obywatelską po wypadku drogowym, który miał miejsce w Tomaszowie Mazowieckim w dniu dwudziestego października dwa tysiące dziewiątego roku. Podjęte przez Panią działania pozwoliły na szybkie ustalenie sprawcy wypadku, który zbiegł z miejsca zdarzenia i zapobiegły ewentualnym dalszym nieszczęśliwym wypadkom z jego udziałem.
Postawa Pani jest godna uznania i powinna być wzorem dla innych. Życzę Pani dużo zdrowia oraz wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. To jest ten liść gratulacyjny, serdeczne gratulacje i podziękowania i drobny upominek, żeby taka postawa była nagrodzona.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Rozumiem, że w przyszłości, gdy, gdy Państwo zobaczycie takie zdarzenie, zachowacie się podobnie.
Do usłyszenia.
Tak? Już teraz będziecie mogli nawet fotografować to, udokumentować to wszystko.
No właśnie.
I to taki sam list na ręce pana Jakuba. Gratuluję i dziękuję, jak również też skromniutki upominek dla Państwa.
Dziękuję bardzo.
Ja również przyłączam się do gratulacji, dziękuję bardzo i naprawdę gratuluję postawy, bardzo pozytywnej postawy społecznej, tym bardziej, że Państwo jest, należycie do osób młodych i jeżeli osoby młode podchodzą do tego w taki sposób, możemy tylko wnioskować, że nie ma akceptacji zachowań w zakresie prowadzenia pojazdów pod wpływem alkoholu, a szczególnie przy tak drastycznych zdarzeniach, do jakiego doszło w tym przypadku.
Nie ma za co.
Także ja ze swojej strony, jako komendant powiatowy Policji w Tomaszowie Mazowieckim, chciałbym Państwu szczególnie podziękować nie tylko za współpracę z policją, ale właśnie za ten społeczny akcent, za brak przyzwolenia na tego typu zachowania. Dziękuję bardzo i gratuluję.
Ja również dziękuję za takie zachowanie. Gratuluję. Również panu serdecznie dziękuję.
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 Dziękujemy.
Nie sprawdzaliśmy, ale podejrzewam, że działają te aparaty.
Na gwarancji w każdym razie.
Sprawdzimy.
Jeszcze raz gratulujemy i dziękujemy Państwu.
My też dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
W ostatnim okresie czasu tego typu zdarzenia zdarzają się coraz częściej. Nie są być może one nagminne, ale już w ostatnim okresie czasu odnotowaliśmy wiele przypadków, w których dzięki pomocy i współdziałaniu osób postronnych zostały, zostały zatrzymane osoby czy ujęte osoby, sprawcy zdarzeń drogowych, w których kierujący pozostawali w stanie nietrzeźwości. Z naszego punktu widzenia takie działania są jak najbardziej pomocne dla pracy policji, są akceptowalne również przez społeczeństwo i w tym przypadku dotyczyło to dwoje młodych ludzi, których postawa zasługuje na szczególne uznanie. Cieszy też fakt, że postawa ogólnie społeczna daje powody do zadowolenia, iż nie ma akceptacji na tego typu zachowania ze strony kierujących.